Witajcie moi mili, tutaj Paweł. Zapraszam Was do mojego jesiennego ogrodu, a w nim roboty co niemiara. Będziemy sadzić cebulki, czyścić warzywnik, grabić liście. A co z tymi liśćmi? Ja Wam wszystko opowiem. Zapraszam, chodźcie. Moi mili, jesień to czas, gdy namiętnie lecą z góry liście nam na głowę. Mi lecą na trawnik, więc należy je sprzątnąć. Możemy posłużyć się grabkami wachlarzowymi. Jest to, słuchajcie, najprostsza sprawa. Teraz Wam pokażę. Na pewno każdy z Was o, takowe ma. Zgrabiamy, wyczesujemy.
Mamy duży zasięg. Ale słuchajcie, po co się męczyć? Mamy XXI wiek, zapewne każdy z Was ma koszarkę z koszem. Polecam raz w tygodniu przejechać koszarką, zebrać do kosza wszystkie liście, a one będą już, słuchajcie, pocięte. A jak będą pocięte, zmieszane z trawą, liście suche, trawa mokra, podczas rozkładania się trawy rozkładają się też pocięte liście. I taką mieszankę wysypuję na grządki, moje najarzyny, ewentualnie na rabaty. I mam znakomitą, nie dość, że ściółkę, ochronę przed przymrozkami, jakże i później znakomitą glebę, no bo z tego robi się gleba. Pełna dobrych składników pokarmowych, zachęcająca różne żywiątka, które przetwarzają tą próchnicę, do współpracy razem z nami w ogrodzie. Więc nic, tylko według mnie lepsza opcja to jest właśnie z tą koszarką. Nic innego. Po co się męczyć? Zobaczcie, my grabimy, to wszystko o wystaje. Jeśli jednak mamy ku temu okazję, chęci, proszę Was bardzo, możemy bawić się grabkami. Jeszcze bardzo fajna rzecz taka, że na rabacie, na przykład tutaj pokażę Wam leśnej. Zobaczcie. <clears throat> Ja nie zgarniam stąd liści. Tutaj robię taką z nich fajną kołderkę na zimę. Co się rozłoży, to rozłoży. Wzbogaci mi glebę w próchnicę. Ale mam zabezpieczoną rabatę przed dzikimi przymrozkami, które zazwyczaj występują pod koniec października, jak i występują na początku wiosny, na przedwiośniu. Także te rośliny mają taką ochronę, barierę. Ogólnie w tych czasach bardzo dzikie są te przedwiośnia, więc dlatego dopiero gdzieś pod koniec kwietnia, jak zaczynają wychodzić mi tulipany, z tej rabaty zgarniam te liście i zabieram na kompostownik. A tu zobaczcie, żeby nie być gołosłownym, tutaj już sobie szykuję pod nasze grządki. O. Pachnie przepięknie, zobaczcie, zaczyna się rozkładać. Gdzie znakomita, przerobiona, fajna ziemia pod uprawę warzyw, tak? Tu muszę jeszcze wyrwać buraki. Zostawiam sobie pietruszkę na natkę i mam święty spokój. Nie przekopuję niczego, tylko zasypuję. O, tu zobaczcie moja cieplarka. Jeszcze owocują pomidory.
Papryki tak samo, <laughs> jest zapuszczona, ale no nic tak nie cieszy jak własny pomidor. Czy własna papryka? Tu jest jeszcze na krzakach, jest pełno pomidorów, które cały czas dojrzewają. Tu ciocia przywiezła mi jeszcze skrzyneczkę pełną datur, które będą zdobiły nasz taras, kiedy w końcu go zrobimy na następny sezon. Pamiętacie filmik o moich bananowcach? To są właśnie one. Urosły w takich chaszczowiskach. Po prostu powiem wam, nie miałem na nie czasu <laughs> w tym roku. Trochę się zapuściłem. Ale słuchajcie, i tak dały radę. One mają ponad 1,90 m. <clears throat> Muszę tu wymyślić jakiś zakątek taki egzotyczny, ale chyba też pójdą pod taras. Kwietnik z aksamitkami. Zobaczcie, czy nie słodko wygląda. Tu rosną aksamitki. W aksamitki wkomponowała się też pokrzywka, no, którą zrazu usuniemy. Aksamitki, cynie jeszcze pięknie kwitną, kocanki. Bardzo fajna opcja do wykorzystania, słuchajcie, jeśli mamy miejsca pod drzewami, tak, owocowymi, żeby zrobić taki zagon. Wygląda to, słuchajcie, pięknie. Taki fajny kwietniczek, który jest ozdobny cały czas. Tu jesteśmy przy leśnej rabacie. Tu jest nowe założenie, jest nowa rabata zrobiona w tym roku. Jest na niej pełno lilii złotogłów, jest na niej pełno bylin, pełno cebul, jak i troszeczkę takich innych fajnych rzeczy, ale to zobaczycie na wiosnę. A co, nie muszę wam mówić wszystkiego. I moja leśna rabata kończy swój żywot. Zobaczcie, jak pięknie przebarwiają mi się paprocie. Pięknie przebarwiają i kwitną tam trawy, trzciniki tam na przodzie tej rabaty. Pięknie wysmugł do góry, prawie jak nie ja, grubym. Skrzyp olbrzymi ogrodowy. On jeszcze za rok będzie większy, będzie miał pełno sadzonek. Na szczęście, słuchajcie, rośnie w wannie. Jeśli kupicie sobie ten skrzyp, pamiętajcie, zróbcie zabezpieczenie. Pokażę wam. On po prostu odbija wszędzie. Trzeba mieć na niego uwagę i oko. <clears throat> Lubi po prostu chłopina wędrować. Zobaczcie, tu była sadzona główna roślina. A już jest tu, już jest tu, już jest tu, tu. I tam po prostu wszędzie, gdzie nie ma wanny, on po prostu jest. To jest to ładna roślina, ale jest inwazyjna, więc potrzebuje bardzo dużych zapor. U mnie rośnie w wannie. Tu jest wkopana wanna, co daje mi możliwość uprawiania tarczownicy tarczowatej, właśnie tego skrzypu, bo to są rośliny, które lubią i potrzebują dużo wilgoci. Rosną tu również rośliny owadożerne, takie jak kapturnice, którą pokazywałem Wam na początku filmu. No i krwawnice. W tym roku kiepsko jest w ogóle z grzybami, ale poza zeszłymi latami na tej rabatce Tutaj o tej, co jest naprzeciwko. Miałem pełno grzybów. Nie wiem, jakie to były grzyby, na pewno niejadalne albo jadalne tylko raz. Ale wyglądało to bajecznie. Wkleję wam tam zdjęcia do filmiku, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało. A to jest mój wesoły koszyczek. Mam tutaj krokusy, takie zestawy tulipanów. No i takie pokupowałem sobie tulipanki różnych kolorów. Trochę w Biedronce, trochę w sklepie ogrodniczym, w agrocentrach. No i będę je sadził, słuchajcie, na przodzie domu. Pokażę wam z tego filmu, wkleję takiego shorta w sobotę, bo w sobotę to będę czynił, bo teraz nie mam czasu zbytnio. Ale posadzimy je w grupach kolorystycznych. Bo tylko tak sadzimy tulipany, żeby one były jak najbardziej fajne, wyeksponowane. No dzień dobry, mój szalony, przyszła się przywitać? <laughs> No. I tu mamy minimum po 5 cebulek, a że w tym roku no cebulki są drogie, bo nawet jedna potrafi kosztować złote 90, no to ograniczyłem troszeczkę się, no ale zawsze tam jakiś efekt będzie. Ciekaw jestem tych tulipanów. To są tulipany takie właśnie, zobaczcie, pastelowe. Mają te bukiety, te kwiaty. I posadzę je, zrobię taki kwietnik w połączeniu z krokusami, te tulipany. No i zobaczymy, jak to będzie. Ona będzie posadzona pod bzem, pod lilakiem. <laughs> Październik to też znakomita pora na sadzenie i podział nowych bylin. Po prostu wykopujemy karpę danej rośliny, tniemy ją nożem albo ostrym szpadlem. Na 3 na 4 mamy nowe rośliny i sadzimy sobie, przesadzamy, kombinujemy. Słuchajcie, to co nam nie pasowało w danym sezonie, co widzieliście, że wygląda niefajnie, możemy teraz przesadzić. Możemy teraz sadzić sobie drzewka z korzeniami, z gołą bez bryły korzeniowej, czyli po prostu gołe. Tylko pamiętajcie do miejsca szczepienia, żebyście go nie zasypywali. Możemy sobie naprawdę teraz robić bardzo dużo rzeczy. Możemy sobie wysiewać jeszcze sałaty, możemy sobie wysiać pietruszkę, możemy sobie wysiać marchew. One sobie wzejdą i na wiosnę będziecie mieć. A i zapomniałem, słuchajcie, można sadzić czosnek, żeby mieć na wiosnę już tak w październiku, może nie w październiku, co ja gadam z tym październikiem, że możemy mieć już czosnek własny gdzieś do kiszenia ogórków, czy do własnego użytku, jeśli posadzimy sobie, no w październiku, w listopadzie, sadzimy na głębokość gdzieś 12-15 cm, 12-13 cm, ale do dołka wsypujemy obornika granulowanego. Słuchajcie, później mamy przepiękny, fajny czosnek. Bierzemy odmiany polskie oczywiście. Kupujemy w zaprzyjaźnionym sklepie jarzynowym. Tu moja suka przyniosła mi malwy. <laughs> Słuchajcie, urwała gdzieś Franca. Zobaczcie, jakie mają ładne nasionka. Też możemy wysiać sobie, one są już dojrzałe. No. Taki urok mieć psa. Mój pies ogólnie się bawi w grabarza, kopie doły, zakopuje tam wszystko, co tylko wpadnie jej w pysk. A ostatnio jest fanką wielką kukurydzy, gdyż obgryza mi kolby, kradnie mi kolby spod cieplarki, bo tam rośnie mi kukurydza dla ptaków na zimę, żebym miał. Będę się z wami, kochani, żegnał. Widzimy się w sobotę. Będę nagrywał tutaj postęp moich prac ogrodowych, co będę robił. I już życzę wam wszystkiego dobrego. Proszę was o subskrypcję, o udostępnianie tego kanału mojego, bo nie ukrywam, daje mi to takiego powera troszeczkę do działania. A jak widzę, że tak to, co robię, jest takie troszeczkę, wiecie, jest mały odbiór, no to tak troszeczkę podcina to każdemu człowiekowi skrzydła. Cieszy mnie to, że jesteście, że patrzycie, że widzicie, że oglądacie, że tam wam się podoba. Mam nadzieję, że to, co robię, wam się podoba, bo ten ogród jest dziki, ja ten ogród zakładam od podstaw, czyli odkąd się tu wprowadziłem, a mieszkam tu już siódmy rok, liczmy 2 lata, 3 lata na remont i 4 na ogród. I tak go układam od nowa, też metodami prób i błędów, ale troszeczkę więcej prób, nie błędów. Błędy omijamy, ale są nieuniknione, jak w każdej dziedzinie życia. Trzymajcie się, moi mili, życzę wam wszystkiego dobrego. A zapomniałem powiedzieć, że jeszcze założyłem TikToka, jest jeden film, w ogóle kurde nie ogarniam tego, jest tego tyle, jest tego po prostu zdecydowanie za dużo, więc chyba ograniczę się do jednego i ograniczę się po prostu tutaj do YouTube'a, a żeby to prowadzić rzetelnie i fajnie, to potrzeba czasu, a ja go nie mam. <laughs> Życzę wam wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemaneres.